Na razie biegają dzieci, ale czekamy na starszych, na dorosłych.
No i w naszych lusterkach wstecznych znowu mamy dzień. Tak to jest, moi drodzy. O 2:30 pewnie gdzieś będziemy kończyć.
Cała noc przed nami z atrakcjami. No i mamy wspaniałą pogodę i to jest dla nas też bardzo ważne, że znów mamy w Gdyni piękny czas, piękne miejsce.
Tak czy inaczej ja już słyszę drobne poruszenie, czyli chyba gdzieś tam już przed zakrętem, już, moi drodzy, w okolicach
Oczywiście.
Nocą w Gdyni dzieje się magia, ponad 4,5 tysiąca uczestników, co potwierdza ogromną popularność naszego Grand Prix.
Centrum Sportu
Zwycięzcę!
Bardzo dobrze, bardzo szybko. Próbowałam gonić pierwszych facetów, ale niestety zaczęli uciekać w połowie.
Pobiegłem swoje, tak jak tam na treningach i się udało. Fajna dzisiaj jest pogoda, nie za ciepło, nie za zimno, idealna do biegania.
Jedyny w swoim rodzaju, to chyba jedna z najbardziej klimatycznych imprez biegowych w Polsce. Nocny Bieg Świętojański. Za chwilę pobiegniemy wszyscy razem przez serce naszego miasta. Odcinek górski, podbieg na Małokacką, to nas zweryfikuje. Zobaczymy, czy mamy moc. Do zobaczenia na trasie. Powodzenia wszystkim i widzimy się na mecie przy posoku całej.
Отпустил на pierwszych kilometrach chłopaków. Oni walczyli o premię górską. Ja spokojnie się начал. A później po drugim kilometrze ruszyłem już. To było samotne bieganie. Od drugiego do ostatniego kilometra. Gdynia, Gdynia, fajne miasto. Ja już tutaj trzeci raz.
Tutaj po prostu nie da się wolno biegać, jest taka motywacja, tylu kibiców, tak super atmosfera, że bardzo cieszę się, że dzisiaj przyjechałam. No i tak, pięknie.
Dzisiaj i w listopadzie rozgrzewka, przygotowujemy się wszyscy. Będzie świetna impreza biegowa w lutym, to będzie niespodzianka. Warto brać udział w każdych biegach, żeby przygotować się świetnie na bieg niespodziankę, który odbędzie się na urodziny Gdyni. To będzie świetna impreza, dlatego wszystkich zapraszamy. Więcej nie mogę zdradzić, ale naprawdę będzie super.
Uczestnicy zachwyceni, wspaniała frekwencja, doskonałe zawody. Gratulacje dla Gdyńskiego Centrum Sportu za świetną organizację. No i w ten sposób zaczynamy w pewnym sensie takie biegowe lato, więc super impreza. Gratulacje dla zawodniczek i dla zawodników.